Szczęść Boże! Witam widzów telewizji Providentia i zapraszam na krótkie sprawozdanie z wydarzeń opisanych przez media katolickie w najnowszym numerze Gościa Niedzielnego. Sztuka z wiary, czyli o mozaikach ojca Marko Rupnika wykonanych w sanktuarium świętego Jana Pawła II w Krakowie, Łagiewnikach, które zachwycają, ponieważ dotykają serca Ewangelii. Jakie podatki płacą księża i instytucje kościelne? Zarzuty, że Kościół katolicki w Polsce nie płaci podatków, są nieprawdziwe. Płacą zgodnie z prawem. Nadążyć za młodymi. O pracy katechetów i o zmianach w nauczaniu religii po wprowadzeniu reformy oświaty mówi ksiądz Piotr Tomasik, koordynator Biura Programowania Katechezy. We wkładce sandomierskiej. Niezwykła siła, czyli o diecezjalnej pielgrzymce Róż Różańcowych do Staszowa. Dar od Boga, o spotkaniu z ojcem Leonem Knabitem w parafii Opatrzności Bożej. W intencji księży i powołań, czyli o całodobowym czuwaniu modlitewnym prowadzonym przez wspólnotę dla intronizacji Najświętszego Serca Pana Jezusa, które odbyło się w naszej parafii, a także wyraz troski o człowieka, czyli o wystawie sztuki sakralnej na Ozecie. Natomiast w tygodniku katolickim Niedziela. Sprawa jest złożona. Wywiad z księdzem biskupem Krzysztofem Nitkiewiczem o dialogu katolicko-prawosławnym i problemach związanych z powstaniem prasowej Cerkwi Ukrainy. Kopalnia Złota. Zmienia się rola dni papieskich. Za życia Jana Pawła II były okazją do wyrażenia mu wdzięczności. Dziś przypominają jego osobę i dziedzictwo, które nam zostawił. Uczył, jak kochać Boga i Polskę, czyli o kardynale Stefanie Wyszyńskim, który jest coraz bliżej, by zostać błogosławionym. Miałby dziś profil na Facebooku, czyli o błogosławionym księdzu Jerzym Popiełuszce, który kochał ludzi i był blisko nich. Kim był biskup Chrapek? Można się dowiedzieć z wywiadu Krzysztofa Tadeja z arcybiskupem Józefem Kowalczykiem. Natomiast we wkładce sandomierskiej. Harcerze na start o diecezjalnym rozpoczęciu roku harcerskiego. Życie jest dobre. Wywiad z Natalią Łukawską o działalności Katolickiego Stowarzyszenia Młodzieży Diecezji Sandomierskiej oraz skrót informacji z prasy zagranicznej. Zachęcamy też do zajrzenia na stronę diecezjalną. Jest tam artykuł o całodobowej modlitwie adoracyjnej, która odbyła się w naszej parafii, oraz o spotkaniu autorskim z ojcem Leonem Knabitem.